Przygotowania do wyjazdu trwały półtora roku. To trudne wyzwanie organizacyjne, logistyczne i przede wszystkim finansowe.
Takie biuro podróży R E C Travel, akurat ze Stanów Zjednoczonych jest to biuro, chociaż troszeczkę też z Polski. Chcę Wam zasponsorować w całości podróż, pobyt, którego e, takim najważniejszym punktem ma być wjazd wózkami do takiego miasta Machu Picchu.
Wyprawa była też długo trzymana w tajemnicy. Reakcja na taką propozycję mogła więc być tylko jedna.
W ogóle nie mogę wyjść z szoku, no to jest jakiś szok. Cieszę się bardzo. Jestem w szoku.
Jestem po prostu w szoku.
Czasem ten szok był zbyt duży i kończył się rezygnacją. Zmiennika nie trzeba było jednak długo szukać.
Aż mi teraz odebrało głos.
Bo Arek dostał kiedyś propozycję wyjazdu do Meksyku, ale koszty takiej wyprawy go przerosły.
Mam dwójkę dzieci, no ten starszy syn to już wyprowadził się, no ale jest jeszcze drugi syn uczący się. Mam sobie jakieś tam wydatki, rehabilitacja, um, rachunki, czynsz i tak dalej. I... A tutaj taki wyjazd.
Najpierw busem do Warszawy, potem samolotem do Amsterdamu.
Tu jest Polska na fioletowo i byśmy sobie polecieli, o tutaj przez ocean.
Przez dwanaście godzin, aż do Limy nad Ocean Spokojny i znów w samolot. Tym razem do Cusco, co w miejscowym języku Quechua oznacza po prostu pępek świata.
Nie spodziewałem się aż tak dalekiej e, wyprawy i że będzie to aż tak dalekie miejsce. Szczerze mówiąc, myślę, że nikt z nas tutaj siedzących jeszcze tak daleko się nie, e, nie wybierał.
Machu Picchu, stare miasto inkaskich władców, to spełnienie marzeń dla wielu. Dla Martyny, która od dziecka spędzała długie godziny na rehabilitacji przy muzyce andyjskiej, ta wyprawa to szczyt szczytów jej pragnień.
Ta kultura jest mi bardzo bliska, bliska sercu i wydaje mi się, że, że gdybym mogła się urodzić w innej kulturze, to, to właśnie to byliby Indianie. Ciągnęło mnie do Peru i zawsze góry andyjskie.
Trudności się nie boją, bo codziennie pokonują ich wiele. Wyzwaniem było choćby wyrobienie pierwszego w życiu paszportu. A teraz kolejne wyzwanie, przygoda przed nimi.
Machu Picchu będzie ekstra, będę jak Laila, będę jak Hilda, dorównam porównywaczom, poszukiwaczom przygód, o których mama mi czytała w książce.
Wraz z grupą sześciorga osób z niepełnosprawnościami wyjechali też ich opiekunowie, to rehabilitanci i ratownik medyczny.